Cześć, jestem Joanna. Chciałabym serdecznie zaprosić Cię na spotkanie, które poprowadzę już w najbliższy czwartek, dwudziestego pierwszego stycznia o godzinie osiemnastej. To spotkanie dla branży I T, a temat to jak przygotować się do pozyskania klientów zagranicznych B dwa B w branży I T. Porozmawiamy o tym, jakie są najczęstsze wyzwania i jak można przygotować się na okoliczność pracy z klientem zagranicznym, jakie są oczekiwania, jakie umowy i sposoby negocjacji mogą pojawić się w Twojej pracy z klientem z innego kraju. Podam Ci praktyczne wskazówki, jak przygotować się do takiej współpracy, jak przygotować się do procesu negocjacji i zamknięcia sprzedaży oraz samego wykonania umowy, wdrożenia umowy, jeżeli chodzi o kwestie umowne, zabezpieczenia transakcji, ale również samo wdrożenie projektu i przekazanie projektu do akceptacji klienta. Porozmawiamy o tym, jakie są skuteczne metody działania, ale też o tym, jakie są życiowe scenariusze, które mogą przydarzyć się potencjalnie także w Twojej firmie. Będę opierać się na moim doświadczeniu pracy z branżą I T, ale także z innymi branżami. Jestem z zawodu adwokatem, pracuję w tym zawodzie od wielu lat, mam piętnastoletnie doświadczenie w międzynarodowym prawie gospodarczym i chętnie podzielę się zdobytą przeze mnie wiedzą i doświadczeniem z Tobą podczas naszego czwartkowego spotkania. Do zobaczenia.